Bo to mój zbuntowany anioł. Ty za kobietami i za monetami latałeś jak Mario. Ona tu czekała, eliminowała wszystkich jak Sicario. Ciało ma jak anioł, a ja bólę za nią jak za prezydenta. Ona czyni cuda, może to się uda, chociaż nie jest święta. Dolares, miliony.
To mi się podoba. O to chodzi.
O co?
No spójrz, jak oni się ruszają. Te kocie ruchy, te gesty rękami.
Paso doble zatańczy para numer 11, Popek i Ania Lesar.
Kapitan Cox, Cox, pociągnie dziś w nos. Kapitan Cox, zajebie dziś nos. Kapitan Cox, Cox, pociągnie dziś sztos. Kapitan Cox będzie walczył całą noc. Kapitan K zajebie koksu i na miasto pójdzie zabawić się. Kapitan K wali prosto z mostu. Jeb, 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 jeb. Kapitan Cox nigdy nie wymięka. Idzie jak burza przez miasta wsie. W zakrętach wyje rozjebana BMK, a na tyłach auta gang bawi się. Zagramy koncert dziś u ciebie na rewirach. Nie dygaj, siostro, to tylko z Albanii gang. To dla naszych fanów i jeden z tych numerów. Ty kręć swoją dupą, a ty robi cały hajs. Słuchajcie muzy serca, nie tych pojebów. Pozdrawiam was król i cały gang. El or isz achmisz, el isz or im Ramadan. Keszkerum, eszkerum, rihishi, pam, pam. Kapitan Cox rozjebie, rozjebie czaszki wszystkim wam.
Kurczę, ja takiego gówna już dawno nie widziałam, powiem szczerze, i żygać mi się chce.
Jesteś tylko modną kurwą u siebie gdzieś tam na rewirach, gdziekolwiek się bujasz. Ja pierdolę. Kurwa.
Strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem blanty do 5 rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze. Teraz mnie krzyż napierdala. Trochę się przespałem, ale musiałem wstać rano, bo mam obowiązki.
Na koniec tego wydania wiadomości rozwiązanie pewnej zagadki. Wiadomo już, co w finale mundialu włoski piłkarz Marco Materazzi powiedział Francuzowi Zinedinowi Zidanowi.
Ale nie pytają cię o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły.
Tak mi jest dobrze, z tobą mi dobrze. Tak mi jest dobrze, dobrze, dobrze. A moje serce chciałoby więcej. A moje serce chciałoby więcej. Tak mi jest dobrze, z tobą Mi dobrze, tak mi jest dobrze, dobrze, dobrze. A moje serce chciałoby więcej, a moje serce chciałoby więcej. Tak mi jest dobrze, z tobą mi dobrze. Tak mi jest dobrze, dobrze, dobrze. A moje serce chciałoby więcej, a moje serce chciałoby więcej. Tak mi jest dobrze, z tobą mi dobrze. Tak mi jest dobrze, dobrze, dobrze. A moje serce chciałoby więcej, a moje serce chciałoby więcej.